Cześć moi widzowie, SG Gaming z tej strony i witam w kolejnym odcinku Zagrajmy w Praetorians HD Remaster. Dzisiaj misja Niech rozpoczną się łowy. W roku 48 Juliusz Cezar przekroczył z połową armii Adriatyk i żądny walki z Pompejuszem niecierpliwie oczekuje przybycia Marka Antoniusza i reszty swoich sił. W tej misji będziesz musiał poczekać na przybycie drogą morską części posiłków oraz zabezpieczyć dla Cezara bazę operacyjną na macedońskim wybrzeżu. Zaczynamy oczywiście na poziomie normalnym.
Tribune, the Pompeian forces are marching to our fortress. Your first task is to defend it and stop the enemy's assault.
Okej.
In order to compensate for our lack of cavalry, we could try hiring mercenary Dacian horsemen. If you bring the wagons loaded with gold to their encampment, they will gladly assist us in battle. But remember, the reinforcements Mark Antony has sent us will soon arrive at the coast. The port of Nymphaeum is under the control of the enemy, and they will surely try to stop us from joining forces. Open a way for them, defend them, and secure safe passage for them to the fortress as soon as they're here. Be brave, Tribune. For Caesar!
No okej. To może wcale nie być takie łatwe, jak nam się początkowo wydawało.
Yes, sir. Run! Run!
Na szczęście mamy tylko
General? Yes, General.
co?
We are ready. Your orders?
Dwa. Mało, mało legionistów, ja poproszę.
Uh-huh.
No tak.
Run! We are ready. Uh-huh. Yes, sir. Your orders? We are ready. Immediately.
Pozycyjna.
Yes, sir. Yes, General.
Pozycyjna.
We are ready.
Pozycyjna. Potrzebuję zwiadowców. I physician jeden, dobra, dwóch jest. Może kij z tym. Tu by trzeba było dostarczyć te wozy, tak? No to jest ich pewnie od cholery. No, wieża, więc na pewno tu siedzą dość sporą grupką. Innej drogi nie ma. Tylko tędy te wozy mogłyby przejechać.
Yes, sir.
A tu jest jeszcze brama chyba.
Your orders? Yes, General.
Tak, to jest taka brama do
Uh-huh.
A new troop has been recruited.
flankowania
Your orders? Yes, sir. Uh-huh.
A new troop has been recruited.
kolegów.
A new troop has been recruited.
General? General? Immediately.
No, nie wiem za bardzo, gdzie ich powysyłać. Tu nie ma żadnego lasu, żeby się można było ukryć.
Uh-huh.
No ale dobra, trudno. Straty i tak będą w tej misji, także tego się nie da uniknąć.
Yes, sir. Yes, sir.
Piechota pomocnicza najlepiej.
We are on the way.
Niech ona się cofnie. Ile jej w ogóle mamy? Okej. Katapulta.
General? Yes, sir. Immediately.
Spróbujemy tędy wyjść. Zrobić taki wypad.
We are on the way. Charge!
Uuu, what the hell?
Charge!
Strzelcy posiłkowi, dzień dobry.
General? Charge! Your orders? Run! Uh-huh.
Nie zdążę ich wycofać.
Run!
A new troop has been recruited.
Nie, zdążyłem. Wow.
Run!
Zdążyłem.
Uh-huh. Immediately.
Nie.
Yes, sir. General? Yes, General. We are ready.
No, przypatrz się dobrze.
Attack!
Jest i taran.
Charge! Your orders? Charge! Your orders? Immediately. Charge!
Przypatrz się dobrze, bo zapomniałem. Nie, co się stało? What the fuck?
Yes, sir.
Straciliśmy z tych strzelców posiłkowych?
Yes, sir. General?
Okej, widzę, nie ma lipy.
Run! Your orders? Charge! Your orders? Charge! Yes, sir. Charge! General?
O, katapulty.
Run!
Nie włazić na mury, barany.
Following your orders. We are ready. We are ready. I can heal the wounded.
Czemu ich nie leczycie?
Yes, sir.
A new troop has been recruited.
I can heal the wounded. General? Run! Your orders? Charge!
Okej, 70 strat.
Your orders? General?
Niedobrze. Kto wam kazał wchodzić na mury?
Yes, General.
Nie ja.
Uh-huh. General?
General?
Okej, będziemy mieć ze dwie legiony jeszcze. Trochę ranne. Ja chyba sobie zainwestuję w Pretorianów, wiecie?
We are ready. Run!
Legioniści legionistami, ale Pretorianie pokazali w poprzedniej misji, że są naprawdę koksami.
Run! Yes, sir. General? Uh-huh. I am in command. We are ready. Yes, sir.
No dobra, pierwszy atak odparty.
Run!
Teraz z tej strony, tak? Nie, no to pominie.
Uh-huh.
To tałatajstwo, to nie ma problemu.
Immediately.
Okej, legioniści z tej strony.
General? We are ready. General? I can heal the wounded. Yes, sir.
Tam.
Attack! General?
Kurde, felek, no.
General? Your orders? Attack! Uh-huh. Charge! We are ready. Your orders? Uh-huh. We are ready. General? General? I can heal the wounded. Uh-huh. Your orders?
Spróbuję im zrobić, że tak powiem, od tej strony zabawę.
Run! Run!
Nie, nie tak.
Run! Run!
Tak.
Your orders?
A new troop has been recruited.
Uh-huh. General?
I wjeżdżasz.
Run! Yes, sir.
Dzień dobry.
Uh-huh. Uh-huh. We are ready. Run! Your orders?
Dobrze.
Uh-huh. We are ready.
Jest ok, tylko tracimy strasznie dużo wojska na takich pierdołach.
Yes, sir. Charge!
No strzelcy, strzelcy. No strzelcy też by się przydali.
Uh-huh.
Da.
Attack! Your orders? Yes, sir.
Znaczy procarze może byli lepsi
We are ready.
w rozbijaniu tych katapult, ale ja wiem.
Yes, sir. General? Yes, sir. Uh-huh. We are ready.
Dobra, a jakieś straty? Jakieś, że tak powiem, no tutaj są do naprawienia brama.
Your orders? Immediately.
Na szczęście tu już bramy nie ma.
General? Immediately.
Zginąłeś? Najprawdopodobniej.
Uh-huh.
Chodź tu gdzieś, powiedzmy.
Immediately.
Siebie? Czy ja chcę cię?
Uh-huh.
A new troop has been recruited.
Immediately.
O!
Uh-huh.
Proszę bardzo, co my tu mamy?
Immediately. Uh-huh. Yes, sir. Yes, sir.
Tu jest ta.
Charge! Uh-huh. Run! Your orders? Charge!
Balista.
Run! Run!
Szybko!
Run! Charge!
Uff, miss.
General, charge!
Nie trafili. Nie trafili tą balistą, frajerzy.
Uh-huh. We are ready.
Dobra.
Uh-huh. Your orders?
Ajajajajajajaj.
Run!
Co tu się dzieje?
General, run! We are ready.
Jają mi procarzy.
We are ready.
A kto wam kazał stąd schodzić?
Yes, sir. Your orders?
7 na 16.
Run! Yes, sir.
Dobra, do roboty, do robienia są koledzy.
General?
Tak samo ekwici. A, fuck. No tak, przecież ja nie mogę mieć własnej kawalerii.
General? Run! Run!
Dopóki nie dostarczę tego cholernego złota.
General? Your orders?
Co wy robicie do jasnej cholery?
General? We are ready. Yes, General. Uh-huh. We are ready. Immediately. Run! Yes, sir.
Mission objectives have changed.
Centurion, we've sighted the reinforcements on the coast. The enemy blocks the port, though, and they won't be able to join us without a fight.
Okej, czyli są posiłeczki i teraz musimy się przebić. Czy dalej ja muszę bronić map? Nie podpowiedzi. Cele. Broń warowni. Niestety. Cały czas.
For the Emperor!
Rozwalicie wreszcie te...
Uh-huh. Run!
General? Yes, sir.
Tutaj się ma sprawa.
Run! General?
Połącz.
Your orders? General?
A new troop has been recruited.
Yes, sir. Run! Your orders? We are on the way. Uh-huh. Uh-huh.
Dobra. Tu jest osada ich,
Immediately.
którą raczej trzeba by było się zająć.
We are on the way. We are ready. We are ready.
Piechota pomocnicza akurat jest tu tak bardzo potrzebna jak
We are on the way. Yes, sir. Uh-huh.
druga piechota pomocnicza. Tak samo jest bardzo...
Yes, General.
Chociaż nie, ci się mogą przydać.
Yes, sir. Uh-huh. Immediately.
Tam widziałem jakąś wieżę, więc trzeba będzie ją katapultą zburzyć.
Charge!
Ekwici, ekwici. Dobra, easy.
Yes, General.
Gorzej, że w konnych łuczników mi wjechali.
General? I can heal the wounded.
To ja nie mam własnej.
Immediately.
Wiecie co?
Immediately.
Te posiłki raczej będą się w spokoju chyba tutaj utrzymywać.
Yes, sir. Uh-huh.
A ja bym... Co? Za niska populacja? What the fuck? Nie, dobrze. Robią się.
A new troop has been recruited.
I am in command.
Robią się. I ci pretorianie tutaj zostają.
Uh-huh. Yes, sir.
A new troop has been recruited.
Yes, General. Yes, sir.
Razem z tymi włócznikami.
Uh-huh.
A new troop has been recruited.
General?
No ci oberwali trochę.
Yes, sir.
Spoko. Leczcie się w takim wypadku.
Your orders? Yes, sir. Yes, General. We are ready.
Zwiadowcy. Nie pretorianie.
Yes, sir. Uh-huh.
Zwiadowcy.
General? Immediately. I am in command.
Będzie kolejna taka misja, która, no tak średnio bym powiedział, nam idzie. Gdzie jest ten drugi? O, tu jesteś, dobra. Wyślimy go, zobaczmy, jakie tutaj siły stoją na drodze, bo moje jest zwycięstwo.
Immediately. Your orders?
Te wozy. Odpadka.
For Rome!
Aha.
Run!
Takie siły stoją, no.
Charge! Run! Charge! Run!
Cofnij.
Run!
Cholera.
Your orders?
Pretorianie. Włócznicy. Jezu, ile tego ścierwa tu jest.
Yes, sir. Charge!
Palić.
We are ready.
Our hero is under attack.
I can heal the wounded.
Dobra.
Uh-huh. Run!
Się cofnij.
I am in command.
Our hero is under attack.
I to.
I am in command.
O.
Yes, sir. Uh-huh. General, for Rome! Yes, sir. I am in command. Uh-huh.
Dobra, pretorianie tutaj walczą. Jest dobrze. Ogarniamy. Dobra, tych włóczników to tam
Yes, sir. Uh-huh. Following your orders.
Our hero is under attack.
pies ich. Co tu się do cholery dzieje?
General?
Aha, coś takiego się dzieje.
Run!
Dobra.
Uh-huh. General?
Nie fajnie, nie fajnie.
We are ready. We are ready.
Bardzo niefajnie. Najpierw procarzy balearyjskich, to na pewno.
Your orders? Charge!
What the...
Yes, sir. Unable to comply. General? Your orders?
Jesus Christ, co tu się
Uh-huh.
od kabania, ty człowieku.
Immediately.
To nawet nie wiesz.
Run! Charge! Uh-huh. Yes, sir. General? Charge! Uh-huh.
Poradzicie sobie? Poradzicie. Tutaj mnie interesuje za to, czy sobie poradzą.
Yes, sir. Immediately. Uh-huh. Uh-huh. I am in command. Yes, sir.
Gdzieś z tej strony wchodzili ci włócznicy zesrani.
We are ready.
Cholera, cholera, cholera! Atakują wozy. Ja pierdylam, co tu się dzieje?
I am in command.
O chłopie. No na szczęście tylko to palą, więc <laughs> hehe.
I am in command.
To im nic nie da. Ale.
Yes, sir. Immediately.
No, nikt do mnie nie strzela. Okej, to jest dobra wiadomość. Bo nic z tym nie mogą zrobić, tak? Nic nie mogą spalić. Tu jest gorzej.
General? Run! Run! Following your orders.
Naprawić to.
Your orders?
4819. Co to?
Yes, sir. Charge! Charge! Yes, General. Charge!
Dobra. Luzik.
I can heal the wounded. Charge! Uh-huh.
Dostarcz te cholerne wozy ze złotem i spadamy stąd.
I am in command. Immediately.
Bierzemy te posiłki i nas już nie ma.
Run! I can heal the wounded.
The Dacian mercenaries will join our side only if we bring the gold to them.
We are ready. General?
A co robię?
We are on the way.
Możesz mi wytłumaczyć, co robię?
Your orders?
Dobra. Jest atakowana. To widać, bo.
The Dacian mercenaries take the gold and join your side.
A new troop has been recruited.
General?
Pięknie.
General? Run!
Pięknie. Dobrze, dobrze.
Yes, sir.
Run!
Brama jest atakowana. To widzę.
Yes, sir. We are ready.
The reinforcements start marching to the fortress.
Mission objectives have changed.
To niedobrze. To cholernie niedobrze. Jeszcze nie zdążyłem się rozprawić tutaj z tą zgrają, która tu siedzi.
We are ready.
Yes, sir.
Ale może się uda. Może się uda.
Yes, sir.
Zanim ich tutaj zmasakrują tak zupełnie, to może uda mi się ich...
Immediately. Your orders? Uh-huh.
Co my tu kuźwa cały czas jest?
General? Yes, sir. Attack!
Balista pieprzona.
For Rome!
To dlatego.
Yes, sir. Attack!
Dobra. Pyk, pyk.
Uh-huh. Run!
Pyk już puszczę na zabicie. Na stracenie, jak to mówią.
I am in command.
Uh-huh. Immediately.
Gdzieś tutaj.
We're on the way.
I can heal the wounded. Uh-huh. General?
Yes, sir. To death! Run!
Charge!
Run!
Spróbujmy ich inaczej obejść.
Charge!
A new troop has been recruited.
General?
Tak.
Charge! We are ready.
Cofnij.
Run!
Yes, sir.
Czy tu też będą siedzieć? No oczywiście.
Run! Run! Run!
Dobra.
Run!
Join.
Charge!
Ciul tam.
Yes, sir. General? Immediately. Immediately. Following your orders.
Co tutaj się dzieje? Cholera jasna.
Yes, sir. Charge!
Więcej procarzy?
Yes, sir.
Your orders?
Dobra, straciłem strzelców posiłkowych praktycznie.
I am in command. I am in command.
Ready.
Charge!
Jezu, ale rzeźnia.
Charge! We are ready.
353 straty, zadane 1323, 1328, 353 padło.
A new troop has been recruited.
Skończyliście? Świetnie.
General? Yes, General. I can heal the wounded. We are ready.
Dobra, napraw tę bramę.
We are on the way. Yes, sir. Your orders?
Tym razem już bez lipy.
Uh-huh.
No ale to jest koniec misji, także
General?
nie ma się już czym, że tak powiem, przejmować.
We are ready.
General? Uh-huh.
Te posiłki już spokojnie dotrą do naszej fortecy i możemy ogłosić
General?
Yes, General.
zwycięstwo.
Yes, sir. Immediately.
Yes, sir.
O, wejdźcie sobie tutaj.
Run!
Yes, sir.
Może kluczem było jak najszybsze wyeliminowanie tej wiochy?
Yes, General. We are on the way.
Co, jest tylko jeden medyk jest?
General?
Unable to carry out training.
Nie no, musi być więcej. Co? Nie może więcej młotów przeciwnego, tylko medyk. Medyk. Nie no, dwóch jest medyków.
We are ready.
General?
Dwóch jest medyków.
Your orders? Following your orders.
Napraw tu.
Uh-huh. Immediately.
Pozycyjna.
Your orders?
Pozycyjna.
Uh-huh.
Naprawdę?
General?
Oj, głupcze, głupcze. Dobra, nie mają szans. Wchodzą na pretorianów. Łucznicy. Nie.
Yes, sir.
A możemy pomóc.
Your orders?
Możemy pomóc.
Run! Run! What
Możemy pomóc.
Yes, sir.
No, a w sumie
Immediately.
pomocy nie potrzebowali. Ogarniają.
I am in command. Uh-huh.
Destinus, ty się, chłopie,
Your orders?
Uh-huh.
nie wystawiaj do wiatru.
General? We are ready. Your orders? General?
Można połączyć.
Immediately.
Objective complete. We have completed our mission.
Okej! Udało się!
Podsumowanie KDF Ratio. Straty własne 360, zadane 1355. 24 minuty, także całkiem fajny odcinek nam wyszedł. Ale to nie za dobrze świadczy o tym, jak będę sobie radził w odcinku. Chyba w następnej misji. Albo w następnej, albo jeszcze po tej. Nie chcę spoilerować, ale ta misja będzie naprawdę trudna. Może nie tak trudna jak wojna wśród gór, ale będzie nas atakować naprawdę cała masa przeciwników. Jeżeli miałem problemy obronić tą warownię, to mogę mieć trochę problem z tamtą. No ale nie będę uprzedzał. Także co, jeżeli się podobało, pamiętajcie o zostawieniu lajka, subskrybujcie mój kanał, jeżeli wam się podobało, no i nie zapomnijcie oczywiście uderzyć dzwoneczek, to wtedy będziecie wiedzieć, kiedy wrzuciłem jakiś nowy film właśnie z Praetorians czy z innych moich serii. A z mojej strony to tyle. Widzimy się w kolejnych odcinkach z Praetorians HD Remaster na tym kanale. Pa, pa!